Militaria.pl Shooting and Outdoor. Do tej pory zobaczyliście poradniki, w których opowiadaliśmy Wam o lornetkach, lettermanach czy wykrywaczach metali. A więc był outdoor, a teraz czas na shooting. Tak więc rozpoczynamy nasz cykl o strzelaniu, a rozpoczynamy go filmami o pistoletach pneumatycznych. Postanowiliśmy podzielić pistolety według tego, w jaki sposób są one zasilane. Pokażemy Wam pistolety sprężynowe oraz te zasilane ze zbiornika ze sprężonym gazem. No więc zaczynamy. Jako pierwsze pistolety sprężynowe. Mamy ich dwa rodzaje. Najpierw pokażemy Wam te z łamaną lufą, chociażby takie jak Benjamin Trail. Aby oddać strzał z takiego pistoletu, musimy złamać lufę, czyli naciągnąć sprężynę napędzającą tłok, załadować śrut, a potem możemy oddać strzał. Pistolety takie są jednostrzałowe i wymagają ładowania śrutu po każdym strzale oraz za każdym razem naciągnięcia sprężyny. Drugim rodzajem pistoletów sprężynowych są takie jak ten Crosman PSM45, które posiadają już magazynek na śrut. Dzięki magazynkowi każdorazowe ładowanie śrutu nie jest konieczne, natomiast naciągnięcie sprężyny musi się odbyć za każdym razem przed wystrzałem. Tutaj naciąganie sprężyny odbywa się w inny sposób. Naciągamy ją za pomocą ruchomego zamka. Takie pistolety sprężynowe bardziej przypominają broń bojową. To tyle w pierwszej części filmów poświęconych pistoletom pneumatycznym. Już dzisiaj zapraszam Was na kolejną część. A Wy odwiedzajcie nasz kanał na YouTube oraz nasz Facebook.